Hej, witam Was w kolejnym odcinku z BundesCup, czyli zagrajmy w Fantasy Bundesligę. Dzisiaj ze mną jest gość specjalny, na pewno będziecie go kojarzyć. Jest to youtuber, który ma już ponad sześćset subów. Jestem naprawdę szczęśliwy, że udało mi się go zaprosić. I będzie dzisiaj opowiadał o swoim składzie, postawi swój kuponik, także myślę, że spodoba Wam się ten format takiego odcinka. I tutaj ze mną właśnie jest Fericita. Witaj.
Cześć wszystkim, zgłasza się Fericita, cześć Karolu i cześć widzowie.
Cześć, cześć. No i jak tam? Cieszysz się z zaproszenia, czy raczej było to dla ciebie takie zaskoczenie?
Bardzo się cieszę, cie, cie, y, też było troszeczkę zaskoczeniem, ale cieszę się, bo w sumie y, też jak zachęcałeś w sumie tam, żeby brać udział w tej, y, w tej fantasy lidze, to też tam właśnie napomniałeś, napomknąłeś o tym, że, że będą wywiady i tak w sumie zainteresowało mnie to trochę, nie powiem, że nie. Aczkolwiek jak przyszło co do wywiadu, to się trochę zestresowałem. <laughs> Ale
Wiesz, pierwszy wywiad <laughs> to zawsze jest trochę stresu, nie?
no, troszeczkę, ale w sumie fajna, fajna zabawa i wydaje mi się, że tutaj fajny odcineczek z tego wyjdzie, no i fajne takie wywiady nawet z widzami można by było porobić.
No właśnie tak planuję, tak planuję, tylko właśnie dużo osób jest zestresowanych i nie chcą brać udziału w wywiadach, ale jako ty teraz będziesz pierwszy, pokażesz, że to nic strasznego, to może inni też pójdą za twoim śladem i będą chcieli na te wywiady przychodzić.
Mm. Tak, tylko że, że też my mamy jakby takie większe mm, obeznanie, no nie, z mikrofonem, czy tam mówieniem samemu do siebie, do komputera, no nie, tak kolokwialnie to nazwijmy, jak nagrywamy.
No dokładnie tak w sumie.
A, a tam niektórzy właśnie już z myślą, że będą na odcinku czy coś, to właśnie mogą tak się stresować troszeczkę.
No ale y, to nie jest nic strasznego. Takie pytanie rozgrzewkowe.
No jak najbardziej.
Jak ci się podobał ostatni mecz Juventusu z Romą?
Szczerze mówiąc, nie oglądałem. <laughs>
Tak myślałem. To było takie na rozluźnienie pytanko. Także spoko.
No niestety, niestety.
Dobra, to może przejdziemy już od razu do twojego składu, bo tutaj już dzisiaj mamy, zaczynamy trzecią kolejkę.
Mhm.
Także możesz powiedzieć, co tam w twoim składzie świta.
No tak, tak, tak. No to w sumie mój skład jest niezmieniany od samego początku. No i w sumie już teraz wiem, że troszeczkę błędów tutaj popełniłem przy tym, bo w sumie mój skład się składa głównie z zawodników Borussii Dortmund i Bayernu.
Mhm.
No ja tutaj mam tylko jednego zawodnika ze Stuttgartu, nie wiem, czy ja to dobrze czytam, i jednego zawodnika mam z Freiburgu.
Mhm.
Aha.
No i to tyle.
No to powiem ci, że jak Bayern będzie grał z Borussią, to będziesz miał kłopot.
Mm, No i <laughs> no, no właśnie, nie przemyślałem tego, w ogóle nie wiedziałem, jak to będzie działało. No a teraz już wiem, że jednak trzeba by było tutaj z każdego składu chociaż tego jednego zawodnika mieć, no nie, żeby tam z każdego meczu wyciągnąć jakiś punkcik.
No, jednego, może dwóch, w zależności, no, tych, z tych słabszych y, drużyn to już nawet można sobie ominąć.
Tak by chyba było najlepiej. No. No tak, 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 ale właśnie tam z tej góry tabeli jednak warto tych e, zawodników sobie tam chytać i nie w takich ilościach, no bo ja tutaj mam z Borussii e, cz- pięciu <laughs> i z Bayernu mam czterech.
Mhm. No powiem ci, że ja też na początku troszkę przesadziłem z Bayerem Leverkusen, bo chyba miałem pięciu zawodników, ale teraz już y, mam chyba trzech, także powinno być ok.
Mhm. No troszeczkę zszedłeś. No. No i w sumie co, no na, na bramie Neuer <laughs> standardowo, no bo lepszego wyboru nie było, ale tak y, sentymentalnie i patriotycznie Gikiewicza dałem na ławkę.
Mhm. No powiem ci, że Gikiewicz mi w ostatniej kolejce piętnaście punktów zdobył.
No, w sumie tutaj też widzę, że, bo tutaj są, jak jest y, ławka, to tutaj są chyba punkty, jakie tam pozdobywali, nie?
Tak, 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 tak.
No, to tutaj całkiem ładna punktacja ma. Y, Na obronie mam y, Hummelsa, Davisa i Gintera. Ginter, tak?
Gimpera masz?
Dobrze. No.
O kurde. To trzeba się do niego odezwać,
<laughs> No.
żeby dobrze zagrał.
Bo kurde, akurat to Gintera miałem na obronie, jak w piwkę grałem sobie na telefonie i w sumie nawet mi się ładnie sprawdzał i tak uznałem, że sentymentalnie go sobie pyknę.
Spoko, spoko.
Mm, Okej. E, No i co, na pomocy mam Sancho. E, Sancho chciałem ogólnie zdobyć w FIFA, ale to było bardzo trudne i w sumie go nie zdążyłem zdobyć, ale e, bardzo mi się podobał. Mm, Tutaj mam jeszcze jakiegoś chłopka, którego ciężko będzie mi przeczytać <laughs> nazwisko. Kouli Bali.
Mhm, Koulibaly, no.
To Koulibaly, o, to dziękuję za pomoc. E, No i Emre Can, Emre Can, tak? Dobrze mówię?
Chan, Chan, no, bo to jest y, tureckie.
Tak, Can. Dokładnie. No i Tobias Raschl na pomocy jeszcze.
O tego typa to akurat nie kojarzę.
No to też jest z Borussii, ale on nie zdobył żadnych punktów ogólnie i on to chyba nie, nie gra w ogóle <laughs> meczu, bo zero punktów zdobył. No ale
No to bardzo, to jest do podmianki raczej.
no,
To już akurat y, taka mała podpowiedź dla ciebie nawet przed kolejką. Kogo możesz wymienić.
yy, tylko, że, tylko że, że no tutaj to, aha, bo to trzeba będzie go sprzedać w sumie. No tak, bo mówiłeś, że można, dobra, to spoko.
Tak, tak.
No i na ataku Haaland, yy, le, lewy na środeczku yy, z gwiazdeczką oczywiście, no i Miller.
No ciekawy składzik, powiem ci ciekawy, tylko że właśnie troszkę dużo tej Borussii.
No, Borus, z Borussią przesadziłem. No tego Raszla trzeba będzie na pewno wymienić.
Tylko że tutaj na ławce też mam jakiegoś Bolka, co, co nie gra, <laughs> w ogóle punktów nie zdobywa, także będę musiał sobie ich posprzedawać i coś tam spróbuję e, zakupić nowego.
Wiesz, zawsze masz dwa transfery w kolejce, także akurat tych dwóch byś mógł wymienić.
Mhm. No tak trzeba będzie zrobić.
Dobra, to teraz ja przedstawię swój skład na tą kolejkę. Yy, powiem tak, na, na bramce jednak postawiłem nadal chyba na Gikiewicza, bo Hradecki nie wiem, czy dobrze zapunktuje w tej kolejce.
Mhm.
Dalej, patrząc od obrony, Upamecano, Christopher Lenz, Jerome Russell, Roussillon, Roussillon, przepraszam, nowy nabytek. Zmieniłem sobie jakiegoś tam gościa z Herty, bo niestety, ale bardzo słabo grał. No i Wendel. Myślałem nad zmianą Wendela, ale jednak jeszcze na tą kolejkę go zostawiłem. Dalej Daniel Didavi w pomocy, Charles Aranguiz, Daichi Kamada, no i Kevin Kampl. Tutaj raczej bez zmian, zostawiłem tak jak jest, tylko gwiazdeczkę na Kamadę zmieniłem z Aranguiza, chyba będzie ok. A na napadzie Moussa Diaby i Robert Lewandowski. W obwodzie mam jeszcze Andersen, Andersona z Köln na napadzie. Ostatnio dobrze zapunktował, może i tym razem będę myślał jeszcze, jak ten skład poustawiać. Ale chyba to będzie optymalny skład, jak na ten moment. I mam nadzieję, że zapunktujemy sporo w tej kolejce i wyścigniemy tego, tą osobę na pierwszym miejscu. Co to o tym myślisz?
No, wydaje mi się, że e, składzik spoko. Też ogólnie fajnie sobie przemyślałeś, żeby mieć jakby. Znaczy, no ty już wiedziałeś to, no nie, nie popełnić tego <laughs> błędu, żeby nie mieć tych zawodników e, z, z jednego klubu praktycznie wszystkich, tylko e, tą różnorodność, żeby tutaj każdy, mm, każdy mógł jakieś punkciki przynieść, no nie?
Mhm. Tylko że wiesz, tutaj akurat ta Fantasy Bundesliga różni się tym od Fantasy Ekstraklasy, że w Fantasy Ekstraklasie możesz mieć maksymalnie trzech zawodników z jednego klubu. A tutaj chyba jest absolutna dowolność i dlatego też te błędy popełniałem.
A, no to to jest w sumie. Mm, No, tutaj, tutaj w sumie chyba tylko finanse by nie pozwoliły z tego lepszego klubu zdobyć jakby całego składu, ale z tego gorszy, takich gorszych to można by było chyba <laughs> cały skład pyknąć, mi się wydaje.
Tak. Bardzo możliwe, bardzo możliwe. Myślę, że składy mamy omówione. Mamy różnicę między sobą dwóch punktów, więc życzę Ci powodzenia w tej kolejce.
<laughs> No, będzie ciężko chyba.
I co? Myślę, że przejdziemy sobie do Twojego kuponu.
No, możemy przejść y, do kuponiku jak najbardziej, tylko ja sobie tutaj też otworzę y, meczyki i okej.
Dobra.
Mm,
No to myślę, że zaczynamy od Union Berlin S V Mainz.
No tutaj właśnie sobie tak obczaiłem te poprzednie meczyki y, tych klubów. No i tam Berlin dostał mm, trzy jeden chyba, z tego co pamiętam, no i drugi zremisowali, a Mainz znowu dostało trzy jeden, a potem cztery jeden.
Mhm.
I wydaje mi się, że tutaj jednak y, Berlin zdominuje Mainz i wygrają.
I co, czystą jedyneczkę stawiasz, czy coś innego?
Mm, Wiesz co, właśnie tak myślałem nad tym, bo tutaj mi pod, y, mówiłeś, że te gole można obstawiać i może obstawimy, że będzie dwa jeden dla Berlina.
Mm, dokładny wynik chcesz postawić?
Mm, No, spróbujemy tak.
Mm, dobra, to już szukam tego. Dokładny wynik dwa do jednego dla Berlina.
Mhm.
Okej, siedem sześćdziesiąt kurs.
O kurde, dobry. <laughs>
Dobra, to lecimy dalej. Mm, Borussia Dortmund, Freiburg.
Takie jolo. Mm, No tutaj no raczej Borussia, no. Bo tak sobie ob- też y, tutaj mam obczajone. Fre- Freiburg po remisie i po zwycięstwie, a Bo- Borussia też tutaj miała w sumie jedną porażkę z Augsburgiem, nie?
Mhm.
Tak, z Augsburgiem, ale Augsburg też jest w gazie.
Tak.
Yy, No nie wiem, ja to, nie no, Borussia, Borussia zdecydowanie i no w sumie tutaj to może te pół, półtora gola, bo to y, półtora gola to znaczy, że ogólnie padnie w spotkaniu, tak?
Tak, tak.
Yy,
Więcej niż półtora?
yy, No tak, niech będzie więcej niż półtora.
Dobra, czyli kurs jeden szesnaście.
<laughs> Okej, to mały troszeczkę.
Yy, dalej, Werder Brema, Arminia Bielefeld.
Mm, czekaj, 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 Werder, dobra, to to jest y, tutaj. Ja tutaj mam zazn- sobie zaznaczyłem tak po, po obczajeniu, że, że Berman wygra, Werder Bremen wygra.
Mhm.
Mm, bo tutaj też się tym sugerowałem, bo w sumie oni grali baraże spadkowe chyba, nie? Nie, a nie, tak, ale, ale ładnie ich, im poszło w tych barażach, więc może jakby pójdą za, za ciosem i tutaj.
Tak, tak, tak. Tym bardziej, że Arminia Bielefeld jest y, Beniaminkiem.
Aha, no to też właśnie, to, to na to nie zwróciłem uwagi. No także tutaj też wydaje mi się, że Berman wygra, ale tutaj bym po prostu obstawił, że, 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 że wygrają bez żadnego tam y, tych półtora gola ani
Czyli czysta jedyneczka, tak? Na Werder.
tak, czysta jedyneczka.
Okej, dwa siedemnaście kurs.
Okej.
Y, następnie Eintracht Frankfurt Hoffenheim.
Yy, Okej. No tutaj raczej yy, wstawiałbym na to, że wygra Hoffenheim albo będzie remis w tym meczu, no bo to jest takie spotkanie z, z górnej części tabeli, no nie?
Mhm.
Więc ciężko tutaj by było stwierdzić. Mm, nie, no dobra.
No zawsze możesz postawić właśnie remis lub wygraną gość, gości.
Aha, mo można postawić, że remis lub wygrana.
Tak, bo to jest zero dwa, ten, taki ten kursik, zdarzenie.
Dobra, to to. Okej, okej, dobra. No to ja, będzie, że albo Hoffenheim wygra, albo remis.
Y, Dobra, czyli stawiam zero dwa, jeden sześćdziesiąt trzy.
Mhm.
Y, Teraz następne Stuttgart Leverkusen.
Mhm. Yy, No tutaj wydaje mi się, że Leverkusen wygra. Yy, Bo w sumie tam Sz- Stuttgart y, wygrał z Mainz, yy, ale potem, ale ten Leverkusen miał w sumie dwa remisy, więc y, wydaje mi się, że teraz oni będą chcieli coś wygrać, no i, yy, no i się wezmą za siebie.
No powinni, powinni.
<laughs> Więc no, więc tutaj na, na Leverkusen będę stawiał.
E, Czysta dwójeczka, tak?
Ale też tak, tak, tak.
Dobra, czyli jeden osiemdziesiąt dziewięć kurs.
Mhm.
Y, Następnie Kolonia z Mönchengladbach.
Mhm. E, Dobra, bo tutaj sobie też y, obczaj, obczaję tylko, bo tutaj Bo, y, Bo, Borussia miała zero jeden, a nie, rem- remis i porażka, Y, a Kolonia, Kolonia dwie porażki. Mm, kurde, ciężko stwierdzić. Wydaje mi się, że Kolonia wygra jednak.
Zawsze możesz postawić podwójną szansę.
Kol- A co to znaczy ta podwójna szansa? O co tutaj chodzi?
No, podwójna szansa mm, albo na wygraną, y, albo na remis, czy tam wygraną gości, czy tam gospodarzy, to y, wystarczy ci pierwsza połowa albo koniec meczu.
Aha, no, no, no. Aha, to jest to. Mm, no dobra, to, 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 to coś takiego bym os- obstawił.
Czyli jak postawisz na przykład podwójną szansę, szansę na wygraną gospodarzy, y, to w pierwszej połowie wystarczy, że wygrają, a potem już się wynik nie liczy. Ewentualnie jak nie wygrają w pierwszej połowie, no to wtedy na koniec meczu muszą wygrać.
O kurde, o kurde, to to jest fajne. Dobra, to ja bym sobie obstawił coś takiego na, na Kolonię.
Dobra, to już szukam tego. Podwójna szansa dwa osiemdziesiąt siedem.
Mhm.
Okej. I teraz R B Lipsk Schalke.
Mm, Lipsk i Schalke. Mm, no tutaj na, na Schalke raczej bym stawiał, <laughs> że, że będą zdeterminowani i wygrają w końcu, no bo Schalke tutaj no cinko, cinko.
No powiem Ci, że kursy na Schalke w tym meczu są dość spore.
<laughs> Więc no dlatego właśnie też yy, znaczy no też nie, nie, nie kierowałem się kursem, ale tak wydaje mi się, że no po dwóch porażkach może się wezmą, tak no niby Lipsk no też no ładnie gra nawet, ale ale no nie no, no na Schalke bym postawił, tak żeby wprowadzić taki yy, sma-, smaczek, tak, nutkę emocji do kuponu.
Nutkę emocji. Czyli czysta dwójeczka, tak?
Mhm.
Kurs jedenaście.
U. <laughs>
I ostatnie dwa mecze nam zostały Wolfsburg, Augsburg.
No ja tutaj sobie zaznaczyłem w sumie, że Augsburg raczej wygra, ale tutaj się też nie, nie zagłębiałem jakoś, bo, no bo tam nie mieli żadnych ciekawych meczy ani, ani nic. Raczej, raczej tam jakieś remisówki z tego co pamiętam, jakieś, re, jakieś remisy w poprzednich meczach, jakieś tam porażki, jakieś tam wygrane, tak bardzo tak prze, prze, przeplatało się to, więc ciężko było jakby określić, czy, czy kto, ktoś jest w gazie, czy nie, a że też jakby się tak w stu procentach nie angażuję w tą Bundesligę, no to jednak obstawiłem sobie po prostu na Augsburg.
Mhm. Czyli czystą dwójeczkę stawiasz?
Tak. Mhm.
Dobra, czyli kurs trzy sześćdziesiąt pięć.
Okej.
I zostało ostatnie spotkanie. Jestem bardzo ciekawy, co tu postawisz. Bayern Monachium Hertha.
No, <laughs> no tutaj jednak y, wydaje mi się, że na Bayern postawię, bo na pewno dobry kurs by był teraz sobie myślę na przeciwników Bayernu, ale no Bayern sobie nie pozwoli drugi raz chyba na, na porażkę, no szczególnie, że Hertha, jak tam im szło? Dziewiąte miejsce aktualnie, porażka i wygrana. No nie, no bo tutaj będzie zdecydowanie Bayern i wydaje mi się, że będzie powyżej czterech bramek w tym spotkaniu.
Czyli chcesz postawić po prostu spotkanie, że wygra Bayern i będzie więcej niż cztery bramki, tak?
Tak, tak.
Czekaj, znajdę to. Mam coś takiego, wygrana Bayernu i plus trzy i pół.
O, no to niech będzie coś takiego.
jeden siedemdziesiąt sześć.
Mhm.
Dobra, czyli tutaj kuponik mamy postawiony. Yy, Wszystko tutaj powinno być ok. Do wygrania jest dwadzieścia jeden tysięcy.
O kurde, <laughs> to ładny kupon zapierdzieliłem.
Yy, w takim razie już właśnie został zapuszczony i powiem Ci taką ciekawostkę, yy, że osoby, które nie grają w Bookmachera, zwykle mają szczęście początkującego i tego szczęścia początkującego Ci życzę, bo pierwszy kupon przeważnie jest trafiony.
I, i to, to, i to takie, tak, no. Dziękuję, dziękuję.
Jeszcze ja teraz pokażę swój kuponik. Oczywiście Twój kupon będzie w linku w opisie, bo teraz nie będę tego domontowywał.
Mhm.
Ale mój teraz się pokaże na ekranie i wygląda on tak. Union z Mainz plus dwie i pół bramki, czyli bardzo podobnie do Twojego w sumie, bo Ty postawiłeś dwa do jednego.
Mhm. Mhm.
Dalej Dortmund Freiburg postawiłem na zwycięstwo Dortmundu, jedyneczkę czystą. Werder Brema, Arminia Bielefeld, również czysta jedyneczka na, We-, na Werder. Następnie Eintracht Hoffenheim plus dwie i pół bramki. Myślę, że będzie. Mam nadzieję przynajmniej.
Mhm. <laughs>
Następnie F C Köln, Borussia Mönchengladbach. Tutaj postawiłem na Gladbach, czyli różnie, różnimy się już tutaj.
Mhm.
Czysta dwójeczka.
Mhm.
Dalej Stuttgart, Leverkusen też czysta dwójeczka. Yy, Następnie R B Lipsk, Schalke tutaj postawiłem na Lipsk, tym bardziej, że grają u siebie.
Mhm.
A oni zwykle walczą o te górne pozycje. Dalej Wolfsburg, Augsburg. Tutaj postawiłem podwójną szansę na Augsburg. dwa osiemdziesiąt trzy kurs miałem z rana jeszcze.
Mhm.
I ostatnie spotkanie postawiłem w sumie tak samo jak ty. Bayern Monachium Hertha, wygrana Bayernu i plus trzy i pół bramki.
Mhm.
No i jeszcze powiem coś takiego, że Lechu mi wywróżył, że ten kupon będzie sto procent trafiony, więc nie wiem, czy mam się cieszyć z twojego kuponu, czy z mojego.
<laughs>
U mnie jest do wygrania tylko trzysta piętnaście złotych, bo jest taki bardziej bezpieczny.
No, w sumie ja życzę tobie, żebyś, żebyś ty wygrał jednak. Jednak yy, warto życzyć szczęścia gospodarzowi, no.
A to dziękuję, dziękuję, no ale jeśli wygrasz ty, to oczywiście kaską się dzielimy, także wiesz, no,
<laughs> Jak najbardziej. <laughs>
kwestia dogadania tylko.
Pewnie. fifty fifty albo tam siedemdziesiąt trzydzieści w stronę gospodarza i <laughs> ja będę zadowolony.
Dobra. Pomyślimy, pomyślimy, jak wygramy, to się dogadamy.
Tak, wtedy będziemy dopiero myśleć.
Dokładnie. Chcesz kogoś jeszcze pozdrowić?
Mm, no co, no pozdrawiam y, wszystkich widzów i w szczególności pozdrawiamy tutaj Lecha, moderatora.
Yy, Pozdrawiam Izę, bo na pewno będzie to oglądała. W sumie ale przypał, nie? Pozdrowiłem najpierw Lecha, a później Izę.
<laughs> O, będzie przypał, będzie bita.
<laughs> Będzie przypał. No, no i tak, tak o. W sumie to, to wszystkich pozdrowiłem, których chciałem pozdrowić.
Okej, to ja się dołączam do pozdrowień. Y, Życzę wszystkim miłego dzionka, bo to dzisiaj się jeszcze ukaże. Także
No, miłego dnia.
i również życzę.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Na razie.
Sławeczka.